Gdzie jest Michalina?
No ja widzę, jak ty, jak ty rycerze. Zapisałem się do konkursu. Chodź, ja ci to wytłumaczę wszystko, chłopie, chodź. To są prawdziwi rycerze, widzisz, jak się biją mieczami?
Tak.
Ola i Marianka tam są? Ale Ola Marianka też? Zapisałem się na konkurs. Już ci mówię, jak
Drodzy Państwo, brawo dla zwycięzców! Koziegłowy zostały uratowane, bitwa w tysiąc czterysta dziesiątym też została wygrana, także brawo za trud, który tutaj rycerze włożyli w tak trudnych i grubych ubraniach.
Tata pójdzie, tata będzie pompował wodę, a ty będziesz gasił pożar? No i super.
A Ola?
Co?
A Ola?
Ola idzie na to.
Szanowni Państwo, chodź do Krzyżak, par, parszywy.
Ale jednak brat, więc trzeba go uratować. Mam dla Państwa zadanie. Żeby takiego rycerza podnieść z ziemi, trzeba zakrzyknąć. Niech rycerz powstanie! To jest zadanie dla Państwa, dla wszystkich dzieci. Krzyczymy na trzy, cztery. Niech rycerz powstanie, ok? Wszyscy dzieci jesteście? Łucja jesteś? Krzyczysz, tak? Dobrze. Mateusz krzyczy, a Tomek to już musi, zawodowo. Uwaga! Niech rycerz powstanie! Licho! Jeszcze mocniej, ile sił w płucach! Niech rycerz powstanie! O, chyba nie pójdziemy szybko stąd. Dobrze, słuchajcie, jeszcze jedna próba, ostatnia. Ile macie pary w płucach? Słuchajcie, musimy go uratować, choć to krzyżak. No ale trudno, niech już będzie. Uwaga! Na trzy, cztery, trzy, cztery! Brawa dla niego! Szanowni Państwo, jesteśmy jeszcze przed chwilę tam pod tym namiotem. Jeżeli ktoś chce zobaczyć ten sprzęt, broń, miecze, tarcze, dotknąć, zrobić sobie zdjęcie, nie ma problemu, jesteśmy tutaj przy tym zielonym namiocie, można do nas przyjść. Myślę, że przed siedemnastą będziemy dalej uciekać w stronę Grunwaldu, ale jeżeli ktoś e, ma życzenie, chce zobaczyć, chce przymierzyć, to jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszam.
Dziękujemy, oddajemy głos Mateuszowi.
Mariola!